Kłody, zwolnij, osiemdziesiąt, szczyt i ukryty otwarty nawrót prawy. osiemdziesiąt przez długi szczyt do cztery lewy przez bramę sześćdziesiąt. Powoli cztery lewy długi zacisk, trzy do jeden prawy zacisk. osiemdziesiąt przez bramę, cztery prawy przez szczyt, zacisk trzy. sto pięćdziesiąt przez siodło, pięć lewy przez szczyt, długi siedemdziesiąt. sześć prawy przez szczyt i hopę. sto przez hopy, pięć lewy otwiera przez szczyt, długi zacisk, powoli szczyt. Otwarty nawrót prawy otwiera, potem pięć prawy przez szczyt. trzydzieści cztery prawy przez szczyt, hopa otwiera, sto. Płaski szczyt, sto, wybój do środkiem przez dużą hopę, czterdzieści w dół. cztery prawy, długi zacisk przez szczyt, siedemdziesiąt. sześć lewy zacisk do trzy lewy długi przez słupki, zacisk dwa długi przez szczyt osiemdziesiąt. cztery prawy przez szczyt, długi otwiera osiemdziesiąt. trzy prawy przez szczyt, zacisk, nie tnij, cztery lewy sto. dwa lewy długi zacisk do dwa prawy przez szczyt pięćdziesiąt. Pochylenie do dwa lewy zacisk. siedemdziesiąt płasko, szczyt sto prawą przez szczyt hopa pięćdziesiąt. Środkiem przez szczyt, zwolnij, sto pięćdziesiąt, zakręt ukryty nawrót lewy. Do dwa prawy zacisk. Otwiera sześć prawy. Potem pięć lewy długi zacisk przez szczyt, do prawą przez szczyt, do nie tnij, dwa lewy, potem cztery lewy. Do pięć prawy, do sześć lewy przez szczyt. Potem pięć lewy przez szczyt, wybój, zacisk, pięć w dół, osiemdziesiąt. pięć lewy, sto. sześć prawy, potem pięć lewy przez szczyt, trzydzieści. Do pięć lewy, osiemdziesiąt. Płaski szczyt, długi, sto, uwaga, ukryty cztery prawy przez szczyt, do sześć lewy długi. Otwiera sto. sześć lewy otwiera sto dwadzieścia. Środkiem przez szczyt czterdzieści trzy lewy zacisk. Do sześć prawy otwiera przez szczyt, długi zacisk, pięć zacisk.
sześć lewy przez siodło do pięć prawy, wyboje, długi otwiera przez szczyt, przez metę osiemdziesiąt, hamuj.